Dzień dobry. Poranny spacer bardzo ułatwia myślenie i porządkowanie myśli. Chłodno jest, przynajmniej w Warszawie jest chłodno, ale nie szkodzi. Będzie jeszcze zimniej. Otóż nie mamy szczęśliwie jeszcze stanu wojennego. Nie mamy 13 grudnia 1981 roku. No to dobrze. Wygląda na to, że we wtorek, najbliższy wtorek, pojutrze premier Morawiecki będzie próbował tak jawnie przez jakąś telekonferencję namawiać przywódców opozycji parlamentarnej do jakiegoś współudziału w zaprowadzaniu ładu i porządku w Polsce. Myślę, że takich prób, pewnie mniej jawnych prób stworzenia jakiegoś, powiedzmy sobie umownie, rządu ocalenia narodowego będzie więcej z różnych stron, bo istnienie opozycji i rządu, taka ta atrapa demokracji, jakoś zawsze trochę utrudnia zaprowadzenie rządów twardej ręki. Spodziewam się, że tym razem liderzy Konfederacji nie będą chętni do tych rąk, ruk po szwam i tego, co tam wyprawiali w marcu. Teraz będą na pewno bardziej opozycyjnie nastawieni do planów władzy krajowej i światowej. A jak to wyjdzie, to po prostu zobaczymy. Wygląda na to, że jakiekolwiek trudności w porozumieniu w ten wtorek będą jakąś szansą na odłożenie planów stanu wyjątkowego, którego oczywiście szczegółów rząd nie ujawni zawczasu, pewnie, a przecież mogą sobie, jak to mówią, jak się mówi się po angielsku cherry pick, mogą sobie powybierać tam pewne wisienki konkretne z możliwości, które daje stan wyjątkowy. Ja się w ogóle dziwię, że nie chcą zrobić stanu wojennego, który daje szansę rządzenia dekretami bez zwoływania Sejmu. Stan wojenny można według naszych już od 10 lat, według ustawy ogłosić na przykład z powodu zagrożenia hakerskiego. Hakerzy zagrozili infrastrukturze krytycznej, no i wtedy rząd z prezydentem ogłaszają stan wojenny. Można. No raz 40 lat temu prawie, jak nie mieliśmy w naszym polskim systemie prawnym stanu wyjątkowego, innych stanów nadzwyczajnych, no to po prostu stan wojenny wydawał się oczywisty. No i poprzednicy panów Kaczyńskiego i Morawieckiego taką rzecz właśnie nam, no, tym starszym przynajmniej, zgotowali. A teraz tak, mamy przywódców opozycji, ale nie mamy prawdziwych liderów naszej, no, powiedzmy, społeczności narodowej, czy nawet jakichś większych grup społecznych. Znaczy mamy ich, ale jest ich niewielu. W porównaniu na przykład ze społeczeństwami europejskimi, zachodnimi początków XX wieku, czy jeszcze XIX wieku, takich niezależnych liderów jest niesamowicie mało. To były czasy raczkującej demokracji, no też dokładnie mówiąc parlamentaryzmu raczkującego. No i ten parlamentaryzm, partie parlamentarne, ale też partie, także środowiska, na przykład związki zawodowe wtedy mniej lub bardziej legalnie działające. Była też masa organizacji konspiracyjnych, często sterowanych już wtedy przez poprzedników obecnego rządu światowego, czyli Centrum XIX-wiecznej rewolucji globalnej. W dużej mierze to centrum mieściło się w Londynie z różnych powodów, o, ale to już jest kwestia dla historyków, zostawmy to. Dlaczego nie mamy liderów? No bo mamy demokrację sterowaną. Guided democracy. To nam się kojarzy z Rosją i z Putinem, ale to nie jest prawda, że to tak, prawda, jaką mam piękną dzielnicę? Jaka cisza tutaj jest. Skarpa wiślana i dużo, jeszcze, jeszcze dużo zieleni, listowia, które tłumi hałasy, no i niedziela rano. Niedaleko stąd są miejsca, gdzie jeszcze są hodowane koguty. Ja tam chodzę słuchać piania kogutów. A przy okazji wspomnę, że kiedyś mieszkałem w młodości trochę w Rzymie i w mieszkaniu na takim najwyższym piętrze mussoliniowskiej kamienicy. Wtedy Mussolini budował dość wysokie domy, chociaż zakazał budować wieżowców. Po drugiej stronie linii kolejowej, też na wysokim piętrze, na dachu czy na werandzie, na tarasie oczywiście ktoś hodował statko kur. I tam też słuchałem kogutów, budziły mnie raniutko w tym Rzymie w lecie. Ale wróćmy do demokracji sterowanej. Otóż demokracja sterowana w Rosji, no jest, tak jak wszędzie. Oficjalna nazwa brzmi demokracja suwerenna, to chyba wymyślił Surkin w 2006 roku. Putin tego używał.
No i jest to rzeczywiście taka demokracja ograniczana, czy właśnie sterowana, przyduszana z różnych stron różnymi metodami. Generalnie to guided democracy to jest termin pochodzący z lat 20. po I wojnie światowej, kiedy centrum świata przeniosło się do Ameryki. Dwaj tamtejsi teoretycy inżynierii społecznej w swoich jawnych, a nie wszystko było jawne w tej inżynierii społecznej XX wieku, ale w dwóch jawnych dziełach swoich, panowie Walter Lippmann i Edward Bernays, no, stworzyli to pojęcie. Nie wiem, nie pamiętam chyba, teraz nie pamiętam, który użył pierwszy tego terminu, to były tam lata 22 rok, 23, prawie 100 lat temu. I ta demokracja sterowana miała być sterowana przez kształtowanie umysłów, przez inżynierię społeczną, propagandę, czy też public relations, jak to słowo propaganda zamienił Bernays, bo źle się kojarzyło po doświadczeniach I wojny światowej, tej masowej propagandy zarówno w krajach europejskich, jak i w Ameryce, masowej propagandy tego prania mózgów w celach wojennych, skutecznego prania mózgów. A więc propaganda była tym narzędziem, inżynieria społeczna była tym narzędziem sterowania demokracją, rodzącą się wtedy, bo przecież to byłoby zbydlęcenie jakieś, żeby ludzie tak się po prostu rządzili. Trzeba było narzucić jakąś czapę, która to kontroluje. Obecnie oczywiście propaganda jest bardzo skutecznym sposobem sterowania demokracją, ale dużo skuteczniejszym narzędziem jest, no, poza nagą siłą, która zawsze bywa stosowana przez rozmaite grupy rządzące w różnych miejscach, ale demokracja jest również sterowana taką metodą, no, którą jest pieniądz. Przywilej tworzenia pieniądza z rzadkiego powietrza, który w pierwszej kolejności należy do pięciu największych banków centralnych, czy pięciu uprzywilejowanych banków centralnych. To są to banki Zachodu, Japonii, ale też Chin. Do banków centralnych, tych mniej uprzywilejowanych jak NBP, które nie mają całkowitej możliwości, przynajmniej do marca, poza okresem od marca tam obecnego tego roku do lata, te banki, takie jak NBP, nie miały i nie mają znowu prawa do drukowania pieniędzy wedle ochoty. Mają tak zwane rezerwy dewizowe, które są naprawdę papierami dłużnymi, no chociażby amerykańskiego rządu, ale też innych rządów, papierami dłużnymi, czyli my NBP, nasz bank centralny, pożycza pieniądze na bardzo niski, zerowy w tej chwili procent naszym wielkim sojusznikom, a oni w zamian za to pozwalają nam drukować złotówki. Tak to w największym skrócie wygląda. Pieniądz jest tym już nie tylko propaganda gigantyczna, ale również pieniądz, rozdział pieniądza, ale pod lufami armat, trzeba pamiętać, pod lufami karabinów, jest tym narzędziem odgórnej kontroli demokracji. Demokracja sterowana w Polsce opiera się zatem na pieniądzach, na strumieniu pieniądza kierowanym po uważaniu do tych, którzy podejmą współpracę z tym centrum władzy. Trochę polskim, ale jednak bardziej tym centrum władzy ponad Polską, czyli niewidzialnym rządem światowym. I dlatego zarówno liderów opozycji parlamentarnej polskiej, jak i liderów rodzących się spontanicznych teraz łatwo kupić, jak są pieniądze. Nie trzeba ich nawet zastraszać. Można, na przykład pandemią. Ale pierwsza metoda, najważniejsza, to jest kupienie, korupcja. Myślę, że teraz będzie kłopot z pieniędzmi. Znaczy pieniądze muszą być przede wszystkim na kupowanie, na tę korupcję. Pieniądze muszą być na przykład na policję, tutaj się zwracam do znajomych ze służb specjalnych, zwłaszcza z tych skierowanych do pracy tutaj nad nami, czyli głównie do ABW, do CBA. No, dla was pieniądze oczywiście muszą być, ale wszyscy wiemy, że jak nie mamy dostępu do szczególnych możliwości w tych służbach, no to pieniądze nie są takie wielkie i będą coraz mniejsze. No, rząd będzie się starał, żeby nie utracić kontroli nad aparatem państwa, zwłaszcza nad wami, ale no, czy się wystara, to się okaże. No i tutaj wypada w tej sytuacji, skoro już do tego doszedłem, wypada zwrócić się do tych państwa, którzy macie jakieś związki z aparatem władzy, z stanem urzędniczo, sędziowsko, policyjno-służbowym. Warto w tym kręgu mówić prawdę. Prawda jest taka, że tych pieniędzy na demokrację sterowaną, czyli przede wszystkim tak naprawdę na nich i na media, będzie coraz mniej. No, już podwyżek to już raczej nie będzie w obecnej sytuacji budżetowej, a może być tylko gorzej.
Nie wiem, czy służenie systemowi w sposób zbyt taki wyrywny w perspektywie paru lat ma głęboki sens. Może to trzeba uświadamiać ludziom, którzy na różne sposoby <laughs> sterują demokracją, czyli siłowikom naszym, naszym specom od mediów, no i naszym, no to po prostu ten główny mechanizm sterowania demokracją, czyli główny mechanizm, czyli pieniądze, załamie się za chwilkę. A obecna elita rządząca, która nie może wprowadzić stanu wyjątkowego bez konsultacji z wtorkowych za 2 dni z opozycją, też pokazuje, że boi się zbyt demonstrować tę nagą siłę. Tak? Tak przy okazji, no to powiedzmy, ta naga siła nie będzie na pewno, oni wybiorą sobie, wycherrypikują sobie z tych możliwości, jakie daje ustawa, wybiorą sobie to, co będzie im tylko potrzebne, ale myślę, że to, co będzie potrzebne, to będzie przede wszystkim zakaz zgromadzeń. Łatwy do zrozumienia dla tych, którzy wierzą w pandemię zresztą. Zakaz zgromadzeń i zakaz zrzeszania. To bardzo ważne. Ja tu namawiałem organizatorów, na szczęście już lokalnych protestów przeciwko totalitaryzmowi, namawiałem, żeby się jakoś tam zarejestrować, żeby stworzyć formalne stowarzyszenie z formalną, jakąś jedną nazwą nawet, żeby to było rozpoznawalne, tak? I dla władzy, i dla wszystkich Polaków, i za granicą też. Zakaz zrzeszania oznacza, że może być na przykład problem w najbliższym czasie z rejestracją nowych stowarzyszeń. A taka formalna rejestracja ma swoje znaczenie na pewno. Oczywiście powołanie stowarzyszenia bez rejestracji pozwala mu działać, tak? To jasne. No tak, to tak tyle tematów poruszyłem. Demokracja sterowana, mamy ją, nasi liderzy, ci, których znamy z mediów, z polityki, są sterowani, rodzą się spontaniczni nowi, będą mieli oferty korupcyjne, oczywiście, dopóki są pieniądze na to. I sądzę, że nie powinni ich przyjmować ani oni, ani obecni funkcjonariusze systemu, bo ten system naprawdę nie przetrwa już długo, a zwłaszcza obecna słaba ekipa rządząca w Polsce, która stara się, próbuje być tym filarem systemu na Polskę, no ta ekipa jest szczególnie słaba i szczególnie narażona na upadłość. Dziękuję Państwu bardzo. Niedzielny poranek i do zobaczenia.